Siema, siema, siema. E, Dzisiaj ogólnie nagrywamy odcinek nie z... Dzisiaj nie nagrywamy odcinku ogólnie z, z grania, tylko dzisiaj mamy nasz pierwszy story time. Jakby story time. <laughs> Można powiedzieć nazwę to story time'em. To jest nasz pierwszy story time. Nie zwracajcie uwagi też za bardzo na gameplaya, chociaż jeżeli chcecie sobie oglądać, to możecie oglądać. Bo ja tu będę robić ogólnie w międzyczasie gameplaya, będę wam coś opowiadać różne rzeczy. I będziemy robić nie jeden odcinek z takich rzeczy, jak e, na przykład nagrywanie po prostu. I oczywiście nie zwracajcie uwagi, bo jestem trochę słaby w grze, więc żeby nie, że, nie, żebyście nie liczyli na coś, że będę jakieś klipy tu robić czy cokolwiek, nie. Że ogólnie w to nie będę robić żadnych klipów. Po prostu będę grać ogólnie, nie? No i to także robimy, także dzisiaj mamy historię o, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale no nie chcę, pewnie stracę jakieś subskrypcji, chociaż i tak co, jak, czy co jakkolwiek mam tam jakieś subskrypcje. Ja w ogóle żadnych subskrypcji nie mam, więc- ale to i tak możliwe, że będzie jakiś hejt czy cokolwiek. Ale już dobra tam, bo chcę po prostu wam opowiedzieć trochę o mnie. I także jeżeli ciekawicie, jaki jest główny temat e, w tym odcinku, to to coś o Fireoutie ogólnie. Nie wiem, czy znacie takiego youtubera ogólnie. Osobę jak Fireout, ponieważ jak jakoś sześć miesięcy temu, i znaczy, dobra, co się ogólnie zaczęło, bo to jest taka, nie, to nie jest żadna drama ani nic, ale po prostu trochę wam coś opowiem o Fireoutie, bo tak, bo coś przestało tak, przestałem coś go oglądać już trochę, więc trochę dawno, ale, więc opowiem wam od początku. Więc zaczęło się od momentu, kiedy ogólnie byłem, no, no było jakoś dwa lata temu dokładnie to. I wiecie, co to jest Family Paradise. Ogólnie Family Paradise to jest taka gra, gdzie możecie sobie ogólnie, no, roleplayować, jakieś rodziny tworzyć, możecie tam jeszcze domy kupować, jak dobrze pamiętam. Mogliście tam domki sobie kupować. I ogólnie te domki były po nic. Znaczy, no po prostu mogliście sobie domki kupować. No i sobie roleplayować. I ogólnie Fireout, Fireout, nie wiem, jak on się wypowiada tam. Fireout, Fireout, nie wiem. To on właśnie jakby zaczął nagrywać z Family Paradise, ale on, on nie replay, on nie roleplayował w tej grze, ponieważ on robił inny content, on jakby miał admina w tej grze, nie wiem, jak on to zrobił, bo i tak nie wiem, czy kupił za Robuxy albo administracja mu dała, ale miał takiego innego admina, bo taki jakby bardziej skrypt jakby miał. Znaczy, no miał admina, ale I znaczy miał skrypt, ale taki, gdzie trzeba być chyba administracją, żeby mieć taki skrypt. Tam mógł na przykład nuka zrespić, mógł na przykład się przemienić w jakiegoś killera czy coś takiego, zmienić mapę. Już pamiętam, było coś takiego, że można było zmienić mapę. I on sobie zmieniał mapę, tam sobie tam rzeczy jakieś tam odwalał, nie wiem, co tam sobie robił, ale ogólnie było bardzo ciekawe, bo śmieszne było oczywiście też. Bo na przykład sobie robił, pamiętam taki jeden odcinek, gdzie, gdzie nagle sobie siedzieli w domku i nagle bum, twarze się pojawiły na ścianach. To akurat było dobre, ale, ale to nie o to, ale już nie będę opowiadać więcej odcinków jakichś, bo już za bardzo nie pamiętam z tego odcinku, bo tak sześć miesięcy temu oglądałem Fireouta, tymczasem odcinki, które dwa miesiące temu, dwa, dwa lata temu oglądałem. Był jeden z odcinków dwa, dwa lata temu, który oglądałem. No może i rok i pół. Nie wiem dokładnie, ale po prostu dosyć dawno. Wiem, wiem, że na pewno więcej od roku, nie? Nie, że dwa lata, że dwa lata, ale może rok i miesiąc, nie? Także ogólnie mi o to chodzi. I ogólnie dlaczego przestałam oglądać Fireouta, jest to powód taki, że ogólnie no pewnie tutaj będzie dużo hejtu, ale ogólnie się cringe'owy zrobił trochę, bo Rainbow Friends są takie cringe'owe się zrobiły, chociaż nie tak mocno. Doorsy, Doorsy są jeszcze spoko, bo, bo nie ma taki tak mocno cringe'owe nie jest. Że jest jeszcze spoko Doorsy, ogólnie są spoko. Ale no zaczął robić cringe'owe, że na przykład ojojoj, rzuciła mnie Jenna. O nie, moja dziewczyna Jenna mnie coś tam, coś tam. O, Jenna do mnie zapisała, że ma jej numer. Czy coś takiego, czy na przykład mam już trzeci chapter y, Poppy Playtime. Nie, i że takie content jakby ma. Chociaż nie wiem już, jaki ma, chociaż nie wiem nawet, czy, czy nagrywa cokolwiek. Ale jeszcze widziałem jeszcze kiedyś tam i nie oglądałem go, ale widziałem, że miał odcinek, gdzie ogólnie miał swoją twarz. Yy, jego twarzy nie hejtuję, bo nie jest jakaś zła. Ale oczywiście Dreama Face Reveal to nie jest coś innego. Bo Dreama Face Reveal to też jest jakiś... No po prostu jest jakiś... Nie wiem, znaczy no też nie hejtuję, ale... Ale spodziewałem się, że lepszej. No i może sobie możemy też jeszcze zacząć, bo to nie będzie koniec odcinka, że już skończyłem to mi historię z tym Fairoutem, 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 <laughs> nie Fairoutem. No, bo jeszcze sobie wam trochę opowiem, bo ogólnie jest taka gierka jak Panic i ona jest jakby taka podobna do Piggy, ale nie jest Piggy jakby.
Wiem, że może była skopiowana z Piggy, bo, bo taka ścigaczka to jest takie ściganie się z, z odkurzaczem jakby sklepowym. Nie wiem, co to ma być. Taki odkurzacz sklepowy i tam się ogólnie zbiera rzeczy. To nie jest żadna reklama, no po prostu opowiadam, bo, bo, to, bo to będą takie jakby historyjki, które będę teraz coś tam opowiadać i tak dalej, nie? No, może wiecie, co to jest Panik. Jeżeli wiecie, to dobrze, bo, bo ja nie wiem, czy ja będę opowiadać dokładnie, co to jest, nie? Bo nie będę tutaj tracić wam całego czasu, żebyście się dowiedzieli, co to jest za gierka Panik, ale po prostu ogólnie musicie tam zbierać jedzenie i pokazują wam się skanery i na przykład jeden skaner ma e, trzy, na przykład jabłko, ananas i banan, nie? Ma, jest coś takiego i musisz zebrać te itemy i je zeskanować, tylko że nie jest to współpraca, ponieważ jak ktoś zeskanuje, to ty nie dostajesz. Jak on ma trzy skanery, to może uciec, ale ty jeszcze nie możesz właśnie, więc to nie jest taka współpraca i jakby bardziej przeszkadzanie sobie, jak na przykład ta gra, w którą gram w tle, tylko że tu akurat jest drużynowo, ale jakby było, że każdy jest sam, no to to, to jest jakby taki sam jakby. W Paniku jesteś cały sam. Jedyny nie mogą ci za bardzo pomagać. I tak samo jest z, że ogólnie mamy no popychanie w gierce ogólnie. W tej głównej grze mamy popychanie, akurat jest niefajne za bardzo, bo mogą cię popchnąć do panika, albo właśnie jest system, że jak się popchnie kogoś w rzecz, na przykład bum, popchnęło mnie, ktoś popchnął mnie w ścianę, to, to tracę item ogólnie. I taki to był słaby trochę system, bo traciło się itemy, bardzo dużo itemów się traciło przez to. Znaczy nie traciło się dużo, chociaż nigdy nie za bardzo nie traciłem. I są badge. Tak samo i winy według mnie, e, grałem już tą grę i winy według mnie powinny być, bo tam są jeszcze takie jakby wyścigi, bo winy według mnie powinny być ustawione w taki sposób, że za samą ucieczkę się dostaje, a nie, że za pierwszy się, pierwszym się ucieknie, bo jak się ucieknie pierwszym, to po prostu jest tak bez sensu, no bo już ktoś ucieknie ci i po prostu nie masz wygranej. Jeszcze dodali to, że jest sklep za wygrane, co na przykład ktoś nie umie mega szybko to robić, ale jest bardzo bystry i umie to zrobić, to na przykład on nigdy nie zdobędzie takiego skina, który jest za wygrane, nie? Bo on, on na przykład bardzo dużo myśli, ale nie jest szybki, no. Że jest to takie jeszcze trochę słabe. Według mnie to może trochę zmienią, że będzie po prostu za każde miejsce, przynajmniej, przynajmniej do trzech, że trzy osoby mogą dostać jeden puchar. No to według mnie powinno być.
Albo że na przykład i za pierwsze miejsce się dostaje jeden puchar, albo trzy puchary się dostaje za pierwsze miejsce, za drugie się dostaje dwa, za trzecie się dostaje jeden i za resztę też jeden. Ale ogólnie to chyba, że trzeba uciec, nie? Według mnie chaptery dwa zostały, powinny zostać dodane. I właśnie też jak myślicie o Doorsach, bo, bo Doorsy możliwe, że będzie ten chapter i że naprawdę zlikowali, ale bo te liki to ja nie wiem, czy są prawdziwe w ogóle. Bo te liki są mega takie fejkowe trochę. Więc mnie zastanawiam, może byście powiedzieli czy coś, co, co to może być. Ogólnie, bo ja nie mam pojęcia. Pewnie nikt tego nawet nie ogląda albo nawet tego nie widzi, ale po prostu lubię nagrywać. To nie jest, nie zmusza mnie nikt ani nic. <laughs> Z rodziny jest. Ja po prostu ja lubię nagrywać. Pewnie pomyślicie, że jestem dziwny przez to, co zaraz powiem, ale lubię gadać do siebie też. Tak samo, bo nawet, nawet to jest jakby takie trenowanie do nagrywania, nie? Lubię Halloween, lubię święta. I nie wiem jak wy, ale uwielbiam limitowane rzeczy właśnie. Jak jest cokolwiek limitowanego, to, to ja od razu doceniam. Ale jeżeli jest za dziesięć tysięcy, to już mam to gdzieś, albo, albo na przykład jest w grze, w którą nie gram w ogóle, to też jakby, ale no ogólnie lubię zbierać rzeczy limitowane, halloweenowe, świąteczne. Świąteczne według mnie są zawsze najlepsze. Nie wiem jak wy, ale na co wy czekacie ogólnie na jakiś halloweenowy event lub świąteczny? W jakiej grze ogólnie czekacie? Bo ja, ja czekam na Miśka, nie? Bo jest taka gra Bear i ja na niej czekam, aż będzie ogólnie aktualizacja halloweenowa, bo ona, ja uwielbiam tą grę trochę. No lubię po prostu tą, tą grę, bo jest bardzo spoko ogólnie. Fajna jest, bo ogólnie mogę sobie grać ten... Wiem, że mówię trochę za dużo ogólnie, ale bo, bo jest fajna, bo co tydzień jeszcze są nowe skiny do Miśka, chociaż czasami chyba się powtarzają. Nie jestem pewien, czy się powtarzają, ale chyba się powtarzają. Bo raz był ten dwa razy Drip Bob. I ogólnie niestety, ale tylko skiny do Boba są i każdy skin do Boba jest limitowany. Chociaż nie wiem, czy te tygodniowe są limitowane, bo one, jak, jeżeli będą się cały czas powtarzać, to, to nie będą limitowane ogólnie, ale, ale nie wiem, czy one się, czy jakieś się cały czas powtarzają, ale bardzo dużo mam właśnie skinów w Miśku. No i akurat w gameplayu akurat widzicie w tle, że haker jest, ale, ale to ogólnie już nie musicie zwracać uwagi, bo ja ogólnie teraz to gram, nie? Ja opowiadam i gram ogólnie teraz. To nie jest tak, że ja sobie wkleiłem, bo patrzcie. Jeżeli mi nie wierzycie, to patrzcie. Tu, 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 tu. Że ja aktualnie gram w to, nie? Ja nie wiem, co ja mam, czemu ja używam kunaja, ale on zadaje pięćdziesiąt obrażeń. Zobaczcie, poczekajcie, ja może tamtego rzucę. No nie, on mi zabił.
Ale mam też tutaj taki do tego pistoletu przyczepiony yy, wielkanocny item. Wielkanocy. Uwielbiam to, uwielbiam to uderzanie w podłogę, bo mnie tak wywala. I to jest takie teraz, jest takie przynajmniej jest to, jeżeli lubicie jakieś, jak coś tak wystrzela się w górę, to macie idealnie, nie? Możecie sobie pooglądać historyjkę, a jak, a jak już wolicie, to możecie, możecie sobie wyciszyć to. Po prostu sobie oglądać, jak gram. Nie musicie słuchać, bo możecie sobie po prostu pooglądać, jak gram, nie? Chociaż nie wiem, czy to jest za bardzo ciekawe. Założę się, założę się normalnie, że nikt do tego momentu nie dotrwał. Nikogo nie ma w tym momencie. Totalnie nikogo. Ale już dobra tam. O kurde, poczekajcie. Uff. Dobra. Nie no, myślałem, że on jest mega duży. Dobra, no to nie wiem, czy co jeszcze by coś o czymś opowiedzieć. Ale chcę wam powiedzieć, że mamy jutro akurat fajnie, bo jutro i bo ogólnie jutro idę do kina. No i no super po prostu. Nie mam pojęcia jeszcze, na co idę, ale chcę idę do kina. Jest to, znaczy nie jest, <laughs> chciałam powiedzieć, jest to szokujące. Ale nie wiem, czy to jest za bardzo szokujące. Ale czuję, czuję, że może być super, nie? Wyliczcie mi na to, że będzie fajnie. Bo może będzie fajnie, może nie wiem. To nie moja będzie ten mój wybór ogólnie. Nie, nie wiem, sorry, że mój taki głos jest taki, ale po prostu wiecie. No, bo się trochę rozgadałem i gadam teraz dużo. Ale normalnie na tych odcinkach to tak nie ma co oglądać, założę się ogólnie. Że za bardzo, za dużo osób... Za... Dobra, już nie chcę się za bardzo zakładać, ale osta- ostatnie zakładanie się, nie? Ostatni raz się zakładam, że... Przecież ostatni raz w tym odcinku, bo ja się nie będę zakładać, że ostatni raz się zakładam. <laughs> Ale no to się zakładam, że, że ktoś, kto oglądał, że, że, to, że to jest wasz pierwszy raz, jeżeli ktokolwiek to ogląda teraz, to że to jest wasz pierwszy odcinek. Że to pierwszy odcinek, który oglądacie. Ale spokojnie, nie musicie się martwić, bo ja będę trochę dużo nagrywać. Że jeżeli wam się spodoba, to się cieszcie, że będę dużo nagrywać.
Nie, bo będę sobie dużo nagrywać. Odcinki i tak są nudne, więc za bardzo nie wiem, czy ktokolwiek będzie to oglądać, ale raz zrobiłem mój rekord, aktualnie jest pięć odcinków na dzień, nie? Nie będę, nie będę robić akurat tak codziennie, ale jest to mój rekord i odcinki każdy mają po dwadzieścia minut. Jest to akurat odcinek z, z naszym gościem. Mamy pierwszy odcinek i wyjeżdżamy na wakacje, gdzie był Kuba oczywiście. I było jeszcze odcinek z, z Kasprem, gdzie było Cook Burgers, chociaż będzie więcej opublikowane. Na początku opublikuję ten, a potem Cook Burgers, chyba że nie wiem, nie? Znaczy o Cook Burgers już jest opublikowane, ale jeszcze będziemy... Akurat, bo odcinki są już gotowe, tylko że aż trochę, że aż mi się po prostu... Nie chcę wam nic mówić, ale akurat mi się nie chce teraz czasami opublikowywać. Chociaż będę, chociaż zrobię sobie jutro, może będę opublikowywać. Jeżeli będzie, jeżeli będzie fajne kino, to opublikuję bardzo dużo. To, to już nawet dzisiaj opublikuję aktualnie. Tak, z, z, be, nagram, nagrałem to i dwadzieścia minut potem będzie odcinek ogólnie. Już od razu wleci. A właśnie z, z, muszę właśnie sprawdzić, szesnaście minut dopiero nagrywamy to. Jeju, wolno coś idzie, ale dobrze. To dobrze, bo przynajmniej może ktoś dotrwał teraz do tego momentu. Bo jakby było te czterdzieści minut jak te wszystkie odcinki, to dobrze, że się, że nikt jeszcze nie dotarł do końca, ale... No czemu ja się cały czas zakładam? No trochę się będę zakładać w tym odcinku, nie? <laughs> No to będziecie mieć trochę po, do, do pisania. Poczekajcie do końca, poczekajcie, ja nie powiem wam w jakim czasie, ale powiem wam jakieś hasło i zobaczymy, czy ktokolwiek dotarł do tego momentu. Chociaż jeszcze nigdy nie dostałam żadnego komentarza, więc nie sądzę, że w ogóle jakiśkolwiek będzie komentarz. Ale no po prostu zrobimy taki challenge. O! O! Trzy klucze dostałem, super. Nie wiem dlaczego, ale zawsze głosuję free for all. Free for all. Tak zwane. Ale dobra. Więc skończyliśmy o paniku, a w ogóle wiecie, co jest ciekawe? Że ja będę nazywać panika panikiem. Dlaczego? Bo, bo jak Piggy, jest gra Piggy, to jak się nazywa główna postać? Piggy. No właśnie. Ja już nie wiem, czy ona jest główną postacią. Ale ogólnie no. No w sumie jest taka główna postać, no początkowa postać ogólnie jest, nie? Tak jak ten, przecież ten, ten skin w pani, chociaż ten pierwszy skin w Paniku się nazywa e, tego e, Happy, to i tak będę nazywać go ten. To będę i tak go nazywać Panik, chyba że się już potem przyzwyczaję do mówienia Happy.
Ja mam tylko jednego limitowanego skina w Paniku. Jest to miesięczny skin. I że taki, który się pojawia co miesiąc za osiemset robuxów. Trochę, trochę słaby wygląda, bo to jest ten taki... Jeżeli graliście w Panika już, to, to wiecie, że ten taki wypchany taki. Nie wiem, jak to można powiedzieć ogólnie. Ja nie, nie wiem, nie wiem, czy ten gość ma cheaty, ale możecie powiedzieć też, czy ma cheaty. Bo ja nie wiem sam. A czy chociaż ja nie wiem, czy, czy w ogóle nawet jeżeli by był jakiś komentarz, to ja nawet nie wiem, czy... Bo nawet nie sprawdzam komentarzy, bo ja nawet wiem, że żadnego komentarza nie ma, więc nie wiem, czy warto w ogóle sprawdzać. Ale bym chciał się i tak dowiedzieć, czy on nie ma cheatów. Wiem, że widzę, że ma złotą rangę, ale się mnie to nie zastanawia, czy nie ma cheatów ogólnie. Bo on się tak dziwnie obraca. Chociaż, chociaż może mnie nie mieć. Może po prostu jest wytryhardowany. Ma diamentową, widzę. Diamentowa to bardzo wysoka. A ogólnie nie wiem, czy powinniśmy już jeszcze o czymś gadać. Ale też właśnie nie wiem, co robić jako te... No... Jako te ogólnie... No co robić, obra- jakie obrazki na tych filmikach te robić ogólnie. E, na tych historiach to... To nie wiem, co ja zrobię. Bo ja zawsze robię z gry, jaką nagrywam. To po prostu nie wiem, co zrobię. Zdjęcie Fireouta chcecie? Nie no, nie wiem. Nie no, bo to tylko przez pięć minut rozmawialiśmy o Fireoucie. Więc nie wiem, czy warto w ogóle robić. Ale ten ma cheaty już chyba chyba. Bo on gra... Nie, nie no, bo to broń nie zmienia, ale widać, widać jego ruchy tak, takie dziwne są. Ale serio? Żaden gracz się tak... Wszy... Nie. Wszyscy gracze się tak poruszają prosto? Nie wiem, to jest dziwne jakieś. Trzeba kampić na tych... No, nie no, to, to akurat było podejrzane. To akurat też jest podejrzane. Ale dobra. Um, też może wam powiem trochę o Bedwarsach, bo co każdy piątek o dwunastej jest update, tak byście mogli, please, po prostu napiszcie, bo ja chcę wiedzieć. Na Discordzie najwyżej będę też pisać, jeżeli by ktoś dołączył. Czy, czy wolicie ogólnie, żebym robił co ten piątek update? Znaczy chodzi mi o to, że żebym robił, czy mam robić odcinki co każdy piątek. Znaczy chodzi mi o to, że, że na, bo ja sobie normalnie robię odcinki, ale nie zawsze, nie zawsze będę robić odcinki, nie? Że nie codziennie, nie liczcie na codziennie, że będą odcinki, ale na pewno co piątki, nie wiem, czy chcecie, żeby, żebym na tysiąc procent zrobił co piątki. Bo, chyba że wyjadę gdzieś. Jeżeli wyjadę, to, to nie ma szans na piątek, nie?
Ale głównie tak chodzi mi, że czy chcecie w piątki ogólnie, że zawsze bym ogólnie nagrywał w piątki, bo mogę tak zrobić, że będziemy nagrywać co każde piątki. Chociaż będę nagrywać cały czas w międzyczasie, ale jeżeli by po prostu mi się nie chciało, to na trylion procent. Bo na odcinki, że codziennie, że przynajmniej na jeden dzień będzie odcinek z pięćdziesiąt procent, bo to zależy ode mnie, czy ja będę chcieć, nie? Ale w piątek to jakby nie będzie zależeć w sumie ode mnie, nie? Bo jeżeli wam by się to podobało, to możemy tak zrobić, bo może być okej, bo ja i tak co piątki gram w Bedwarsy i byśmy mieli co piątki odcinek z update'u. Bym nagrywał i update'ik. Tylko jak mi czasami będziemy mieć problemy w odcinkach, bo na przykład może internet wywalić. Jakby nam internet wywalił, to, to super by było, wiesz. Chociaż nie. Nie no, żartuję, przecież nie byłoby super. Bo byśmy mieli, mogli, moglibyśmy mieć zrujnowany odcinek, ale po prostu się przyzwyczajcie, że może, może być czasami taki czas, że na przykład ja sobie nie będę mieć ogólnie, że na przykład okaże się, że piątek nie było odcinka. Bo jeżeli wyjadę gdzieś, lub nie będę mieć czasu, lub nie będę mógł grać, to co, no znaczy, to ogólnie mogę sam sobie grać po prostu, nie? Kiedy chcę, mogę sobie grać. Co? O, na Z możemy emotki mieć. Super. Ale ten gigachat też może mieć cheaty, nie? Dobra, także to już jest na tyle z tego odcinka. Nie wiem, co ja mam wstawić na miniaturkę, więc nie zdziwcie się, że to będzie jakieś randomowe zdjęcie. I oczywiście będę przyciszać teraz. Teraz nowa aktualizacja, będę trochę mieć przyciszone e, nasze, nasze od ten, końcówki odcinków, bo, bo raz obejrzałam odcinek z Burgers, to było słychać nie, że tylko było słychać, ale każdy odcinek się tylko kończy i to jest ten koniec. No to ja zawsze tak dziwnie kończę te odcinki, po prostu pamiętajcie, że, że jeżeli nie ma piosenki, to nie kończę tego odcinka. I czasami może będzie, że taka jedna osoba wchodzi na odcinek, bo jest to, jest ogólnie, także opowiem wam też jeszcze do końca, zanim, zanim koniec, to jeszcze wam powiem całą rodzinkę, znaczy nie rodzinę, tylko po prostu wszystkich. I po pierwsze Kuba. Z Kubą mieliśmy matching na jednym odcinku.
Drugie Kacper. Kacper to jest ten Guest jak na razie. Na razie używa skina Guesta. I Antek. Antka to jeszcze chyba nie było na odcinkach. I Seba, który akurat bez sensu, że nie może, ale w przyszłości może. Poczekajcie z rok. Za, ro- za rok, za rok będziemy, za rok będziemy mieć odcinek z nim może. Ale żebyście się nie zdziwili, że po prostu będzie odcinek i nagle on wbije, ale, ale ogólnie to wiecie. On ogólnie nie może niestety. Ale po prostu czasami może wbije i zobaczycie, jak wiecie, jak, jak na jaki mam głos, bo może nie wiedziecie. Znaczy może nie wiecie po prostu. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Nie no, przecież. Oczywiście moja pioseneczka. Tylko że tym razem będzie trochę przyciszona, żebyśmy nie mieli za głośno. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się wszystko podobało w tym odcinku. Ale oczywiście jak też w sumie każdy, mam, to był pierwszy nasz story time, ale każdy odcinek też się kończy i każdy story time. I to jest ten